Okej, pierwszy dzień. Mm. Jak się puszczało? Shiftem czy spacją? Kontrolem? Ja bym chciał właśnie do tego kościółka iść od razu. Tutaj jest questusika. Bardzo ładnie. Idziemy do jaskini? W sumie mamy bardzo dużo czasu. Na start do jaskini w sumie jest w porządku. Nie, ma, nie mamy takiego strachu, że, że nas strefa będzie dojeżdżała. Kurwa, jak skacze. <laughs> A, to z niego wypadają kamienie kowalskie. Ej, zajebiście, zajebiście. Jak jest blisko jaskinia w pierwszym dniu, to żeby iść od razu do niej, nie? Tutaj chyba jest wyjście. Albo to ja jestem teraz głupi? Nie, no dobrze, wychodzę. A, i po prostu jakby z drugiej strony dobiegnę do nich. A, i tak tu lecą. Tylko gdzie jest wejście? No bo tutaj nie ma, są od dupy strony. Aha, mój ziomeczek się wypierdolił. Ale tankowaty jest ten Aleksander. No, to będzie bosik taki jakiś kryształowy. Nie, to jest kryształowiec. Tak zwany C-wordowiec. A może by mu tak kurwić? Chyba nic mi to nie zrobiło. Trzeba mu przełamać yy, posturę. O, bo ja nic nie robię mu. O, teraz zacząłem robić. Kurde, ale gówno dostałem. Lekkie gówienko dostałem. Ale trudno, no. No na razie mi nie oddaje, nie? Giereczka. Mam ten uślez kusza. Tego ro ro Rogiera, rapier. Czysto teoretycznie teraz mogę sobie ulepszyć jakąś szarą brońkę do fioletowej. Jeszcze mi nic absolutnie dobrego nie wyleciało, żebym mógł to zrobić. Mm, możemy ten zameczek zrobić. Choć uważam, że będzie z nim problem. Mango Shop. Mm, dalej nie ma żadnych kurwa fajnych łuków, nie? Daj mi tą tarczę. Ech, Padgę, nie? Nic mi nie chce dać ta gierka na tym łuczniku.
O kurwa, ale krwawienie weszło. Ła! Ten z garnucha. Mm, zmniejsza zużycie P S. No na pewno mi się przyda na tym łuczniku. Kurwa. Tak korzystam z tego... Tak korzystam z tego P S, że to chuj, nie? O, włócznia. No. Dzięki za tą włócznię. Na pewno mi się przyda ta włócznia na łuczniku. O, coś fioletowego. Kosa! Dzięki za kosę. Jestem łucznikiem. Dzięki za tą kosę. Jestem pierdolonym łucznikiem, nie? Jak tam wejść? Tu. O kurwa, to jest gargulec. Chłopaki chcą go robić? Chyba nie chcą. Chyba skurwysyny nie chcą go robić. Dobra, G G. Tracę tutaj czterdzieści dziewięć tysięcy run. Ja pierdolę i będę miał trzeci poziom w ogóle. Dobra, to jest tragedia. To jest tragedia. Nic kurwa, zero lutu mam w tej grze. Zero lutu. Absolutnie kurwa zero. A jeszcze idzie... Kurwa, no nie. Nie chcę, nie. Dobra, to jest koniec dla mnie. Ja mam trzeci kurwa poziom. To jest koniec, nie? To jest koniec. Ja jestem tak useless. Mam pierwszą bronkę. Nic mi kurwa nie leci. Same jakieś dzitki kurwa kosy. Na pierdolonym łuczniku do chuja. Kurwa, największy pechowiec, nie? O, zabijcie go chłopaki, bo ja i tak kurwa nic nie robię. Pierdolonym uślesem. Dostałem łuk. Pierdolisz, że dostałem łuk. Ja pierdolę, dostałem łuk. To jest krwawienie? Czy mi się wydaje? Mm, wywołuje krwawienie. Ej. Zajebiście. W sumie, bo jak oni mają te katany z krwawieniami, ja jeszcze nakładam krwawienie, mega fajne combo. W końcu coś oddało, nie? Ale co z tego, jak ja mam trzeci poziom? Jestem dosłow- dosłownie na pierdnięcie od każdego bossa teraz.
Dobra, rycerze. Tym sobie jeszcze poradzę, nie? W sumie, żeby zoptymalizować e, naszą walkę, mógłbym w sumie fokusować tych gości, których fokusuje ten e, kataniarz, bo on ma krwawienie nakłada. Pa. Ja nałożyłem krwawienie i akurat mu weszło jak ten. Na takich rycerzy krwawienie mega fajne chyba musi być, nie? O! O kurwa. Dowódca O'Neill. Dlaczego on jest podpisany dowódca pola bitwy? Jak to jest O'Neill. O kurwa, dobre combo. Ale dobre combo teraz siadło w sumie. Czyściliśmy wszystkie miniony, które ja sobie przyzwał. Aha, bo to jest ten... Yy... O'Neill jest jakby z tego. Yy, z jeziora. A nie z ten... Yy... Kurwa, jak się nazywała ta twierdza? Jak się idzie do Maleni. Tam jest O'Neill, a ten dowódca jest na, na jeziorze w... Kurwa, w Netherze z Minecrafta. No nie pamiętam, jak to się nazywa, no. Ale kurwa, kontrujemy, nie? Duchy nie mogą krwawić. Ale mnie Iga skontrował. Rzeczywiście, kurwa, dowódca. Giga smart. Uuu. Kolejne ataki przywracają P S. Jakbym miał coś fajnego, co mi używa to P S, to by było w porządku. O, tu chodźmy.
O kurwa, to można w locie robić. Tego dasha. Damn, nice. Nie, nie wierzyłem, ale gdzieś, gdzieś to słyszałem i nie wierzyłem, że tak można. Chodź z tym nim, idziemy do dziury. O! Wielki łuk golema. Zwiększenie. Czy my chcemy przełamywać? Chcemy chyba, nie? Hehehe. Oczywiście, że chcemy. O pierdolę, ale duży łuk. Zresztą mi tylko dla pasywy jest bardziej potrzebny. Ale cały czas mam w pamięci ten kamień kowalski. Chciałbym jakąś, jakiś fajny łuk sobie znaleźć, żeby sobie ulepszyć na fioletowy. Czy są kamienie kowalskie, które ulepszają do, do złotych itemów? Nie wiedziałem takiego jeszcze. O kurwa. Hmm. A spróbujmy tym dużym. O kurde, ale on się długo ładuje. To ja nie chcę nim walczyć. Glewia. Odnowienie pyży po atakach. Ej. Ej, yo. To może być to. To mi da jakiś sustain w sumie. Gdzie idą? O, tego Rift coś tam. Nie wiem, jak to się nazywa. Co to za bosik? A, Trisentinel. Łe. Tyle tri, Trisentineli zrobiłem w życiu, że żebym mógł to z zamkniętymi oczami robić. O, przełamywanie ten, postury. Ciekawe, czy to moja zasługa? A raczej nie. Raczej nie, ale tam widzę ziuta od razu pod mostem. O kurwa. No kurwa, no! Co tak śmieć? Zraszował mnie. Nic nie było, nic się nie wydarzyło. Nie chce mi się żyć! Kurwa, kliknąłem pierdolony unik! To ta animacja tego strzału jest zbyt długa, no! Jak już widziałem, że się zamachuje na mnie, to kliknąłem pierdolony unik, nie? I chuj, kurwa. I chuj. Dobra, wypierdalaj, kurwa, chuj.
Nie wiem, kurwa, z, z zamkniętymi oczami na pewno, kurwa. Kurwa, łatwe do dodżowania. Czy, czy nas nie goni strefa? O kurwa, goni nas strefa. Co oni robią? To troluję. Ej, co ja robię? Kurwa mać! Myślałem, że strefa przeszła, bo tak jakby ja ekran, ekran się rozjaśnił. Skąd oni mają tyle potek? Ja pierdolę, pięćdziesiąt cztery tysiące, kurwa, kolejne do, do śmieci. Nie wiem, nie chce mi się, kurwa, naprawdę. Ten run jest jakimś pierdoloną porażką. Poziom utracony. No i zajebiście. Nie wiem, może sobie ulepszę ten łuk, żeby cokolwiek, kurwa, mieć dobrego? Nie wiem, tak mi jest przykro, naprawdę jest tak mi strasznie przykro. Dwa razy się wypierdoliłem, dwa razy się, kurwa, wypierdoliłem, mając pięćdziesiąt tysięcy run. I mam piąty poziom, jest drugi dzień. Nie wiem, już nawet nie chce mi się myśleć nad pathingiem, nad niczym, kurwa. To jest do wypierdolenia rano. Najpierw R N G mnie, kurwa, strollowało, bo absolutnie żadnego dobrego itema nie dostałem. Absolutnie. Ten łuk, który teraz mam, to mi wydropił jakiś, kurwa, mój ziomek. Jemu, kurwa, dropnął łuk, a mi, kurwa, jakieś glewie jakieś jebane, kurwa, miecze. O, ciekawe, jakie gówno tym razem mi da. O, w końcu coś mi, kurwa, dało. Ja pierdolę, niesamowite. Da się tak? A, nie mogę go nosić. <laughs> Nie mogę go nosić. Bo nie mam takiego levela. A miałbym, kurwa, nie wiem, ósmy teraz pewnie. O, zwiększa skuteczny zasięg łuku. Ej, ja, ja to miałem. <laughs> Boże, ale jestem stupido, nie? Nie chcę w ogóle patrzeć na te statystyki po meczu, nie? Wiem, kto będzie najgorszy. Kurwa, ja, nie?
Jakby i tak już mnie ta gra nie ruchała w dupę, nie? To i tak nic nie da. Serio, tragedia jest z tym R N G teraz. Kurwa, pierdolisz. O kurwa. On się tak na mnie uwziął. No co jest, że one tak na mnie raszują? O, trafiam go w bok barku, ale przez to, że ma tarczę, to i tak go nie trafią. O, krwawienie weszło. To jaki bosik będzie tutaj? Pierdolony Dragon Sentinel. O kurwa. Pierdolony smoczy drzewiec, kurwa. O, więcej tego ognia. Dobra, zajebię mu z erki. Uuu. O, krwawienie siadło. O Jezu, nie umiem tego dodżować. To jeszcze nie jest takie trudne do dodżowania. Ale ten taki piorun starczy to jest giga trudny, nie? No to ma taki jeden tik, który ci zadaje obrażenia i nie wiesz, kiedy on kurwa to zrobi tą tarczą.
O kurwa. Ej, to jakiś nowy atak? Ej, nie pamiętam, żeby kiedykolwiek ta postać zrobiła taki. O, to. O, właśnie. Nie potrafię tego dodżować. Oh, ale udało się jakoś. Warto noc. Wytwarza burzę lodową w miejscu rozpoczęcia nagłego biegu. Me. O, to może będzie fajne. To miał szybciej R-kę. I pierdolić, że ja idę na ostatecznego bossa, mając siódmy pierdolony poziom. Kurwa mać, nie? Dobra, dobra, przesadziłem. Ósmy. Jak powinienem mieć jakiś kurwa tutaj jedenasty albo nie wiem, dziesiąty, cokolwiek. Jeszcze totalnie nie wiem, co to za boss. Też jaki on ma moveset i w ogóle. Ale mamy kurwa reach. Gnoster. Mądrość nocy. O kurwa, ale fajnie to wygląda. O kurwa, na mnie złapał agro. O kurwa. A. Może ja powinienem tego latającego ten hitować. Chyba ta. Może to go zmusi do, nie wiem, zejścia na ziemię? Co to? Jakiś pyłek. To trzeba po prostu dodżować w bok. Ja, czy ten motylek coś ma w sumie, on coś robi. A co się stało? Dlaczego tam ten krabik taki jest? O kurwa, obraca się ten krabik. Dobra. Co on robi? Co on robi? Holy shit! Nie. Dobra.
Teraz weź chodź, kurwa, to... Hu. O kurwa. A jak na przykład coś takiego przewidzieć? O! Holy shit. Okej, tu trzeba po prostu do tyłu uciec, bo to jest... On wysyła jakieś promienie i on potem strzela to w dół. A ten krab w sumie fajnie działa, bo on czasem daje chwilę odetchnąć i ten... Boże, nie potrafię się wysłowić, jak muszę się skupić. Bo niby teoretycznie robi ten boss to samo, nie? Ale trzeba mieć gdzieś tam z tyłu głowy reakcję na kraba, gdyby wyskoczył na przykład spod ziemi. O! No właśnie o tym mówiłem. O kurwa, przez przypadek kliknąłem. Kurwa, ale jestem do... z takim nobem, nie? Dobra, S R kuję, bo mi się odnowiła. Ej, przerwałem mu ten atak? Ej, wygląda, jakbym mu przerwał ten atak. Fajnie, dobrze, dobrze. O! Ojdź go! O kurwa, Pogera dostał. Ale jakiego? Co to za złote... O kurwa! Połączyli się! Nie, nie połączyli się. Siedzi mu na bani, nie? Ej, jednak się połączyli. O kurde, ale fajne. Można po tym żółtym chodzić? Ale nie można tego, namierzyć yy, ćmy. Można tylko kraba.
Ale to też mi się podoba, yy, że oni atakują po kolei. Mimo że są jedną postacią, to raz daje atak ćma, a raz ten krab. Czy krabąż? O kurwa. Trzecia erka w ogóle w tym fighcie. Strasznie taki długi się wydaje ten fight. Ale może też przez to, że mam ósmy poziom i nie mam... Co to? Nie, proszę, zostaw mnie. <laughs> Posłuchał się. Dobra, oni po prostu teraz takie mają niby jeden atak, ale animacją połączone. Fajne, podoba mi się to. Naprawdę, fajny bosik. Taki artystyczny. O, krwawienie weszło. Oj. Erka mam? Nie, nie mam. O, teraz mam erkę. Ty, udało się. Udało się. Najgorszy run, jaki miałem pod względem prep face'u, nie? A i tak się udało. A jestem najgorszy? Ty, nie jestem najgorszy. Ty, patrz, oni mieli dwunaste poziomy, ja miałem ósmy. Jaka to jest przepaść ogromna. Ja pierniczę. Dwa razy się wyjebać, nie? sto tysięcy run w pizdę i tak wygraliśmy runa. No ale byłem nobem, byłem nobem. Ile trzeba tego zebrać, żeby, żeby przejść grę. Jednak dobrze, że progracz, nie? Że poradziłem sobie w takiej sytuacji ciężkiej.